Trendy i owędy.
Festiwal tuż tuż, będziemy słuchać popularnych piosenek, ale pamiętajmy, że naszym dziedzictwem są także pieśni ludowe. I te śląskie wciąż pozostają nieco w cieniu, może też dlatego, że nie do końca były rozpoznawane. I oprócz Już zachodzi czerwone słoneczko nie udało się wypromować na równi z innymi ludowymi piosenkami.
No a poszła Karolinka, przepraszam.
Dlatego, żeby... No poszła Karolinka, fakt. No tak.
No to taka na poły ludowa trochę, ale jednak.
No dobrze, masz rację, ale żeby właśnie wprowadzić w nastrój, to proponuję, byśmy wysłuchali fragmentu piosenki, wokół której będzie się toczyła, nie tylko zresztą jednej, będzie toczyła nasza rozmowa. Proszę posłuchać.
Ciekawe, która pójdzie. Przyszli po wypłata górniki masami, za to i gręszuce, za to i gręszuce, witali strzałami. Za to i gręszuce, za to i gręszuce, witali strzałami. Padło ich niemało, nawet drobne dzieci, a niechże im za to, a niechże im za to światłość wieczna świeci. A niechże im za to, a niechże im za to światłość wieczna świeci.
Muszę przyznać, że pierwsze, co mi się skojarzyło, był kiedyś bardzo popularny w latach siedemdziesiątych zespół jugosłowiański Bijelo Dugme. I nasz gość trochę śpiewa w tym stylu. A jest nim pan Grzegorz Płonka i Tomasz Kwiatek. Witam panów serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witamy pięknie.
Od razu można było rozpoznać, że piosenka jest śląska i myślałam, że ona pochodzi z tego albumu, o którym rozmawialiśmy kiedyś z pracownikami Instytutu Śląska, Śląskiego, Pieśni z nad Odry, zebrane przez Adolfa Dygacza. Ale to jest inna piosenka, z innego zbioru, tak?
Tak, jest to pieśń powstańcza ze zbiorów profesora Adolfa Dygacza i ona dotyczy wydarzeń, które się wydarzyły piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Mysłowicach, na terenie kopalni Mysłowice, gdzie Grenschutz zaczął strzelać do górników, którzy przyszli z rodzinami, bo taki też był zwyczaj, że rodzinnie wszystko robiono, działano i, i, i wtedy padło tam parę osób.
No i ktoś napisał ten tekst, podpisał go Sobczyk i on się ukazał w tych pismach Powstaniec, które w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku był wydany. Także jest to gwarancja, że jest to tekst pisany jak gdyby na żywo, może tuż po tych wydarzeniach. No i chciał ten twórca opisać te dramatyczne wydarzenia, które się podziały wówczas w Mysłowicach.
Pretekstem do naszego dzisiejszego spotkania jest płyta, która się niebawem ukaże. Nadstawcie ucha, kochani ludkowie. To są pieśni powstańcze ze zbiorów Adolfa Dygacza. Grzegorz Płonka śpiewa utwory no, historyczne już dzisiaj, tak możemy powiedzieć, chociaż kiedy spoglądam na listę tych utworów, to rzeczywiście jedyny utwór, przy, który nie ma przypisanego autora, to jest właśnie ten utwór, którego wysłuchaliśmy przed chwilą, czyli Przyszli po wypłatach górniki masami. A, ale oprócz tego jeszcze znaleźć można tutaj w, łącznie dwanaście utworów, przy których pojawiają się pojawiają się takie jak na przykład A drugiego maja rano, My są wandrowniki, jak jo chodził do szkoły i, i tak dalej. Czy nie ma pan takich obaw, że te teksty poprzez właśnie posługiwanie się gwarą, czy jak mówią niektórzy językiem śląskim, no, stają się trudniejsze w odbiorze?
No staram się promować etnolekt, użyję tego określenia śląski, także jeżeli słuchacz zainteresuje się tym, to będzie zgłębiał swoją wiedzę na ten temat. I, i dużo mam takich od Ślązaków też zwrotów, że fajnie, że, że to po śląsku się śpiewa, że, że krzewi się i popularyzuje w ten sposób. Nie tylko tematykę powstańczą, która jest w naszej społeczności, no nie za duża chyba wiedza na ten temat, a z drugiej strony, no po naszemu, po prostu po naszemu to śpiewa.
No właśnie, ale w ogóle dam sobie rękę uciąć, że większość z naszych słuchaczy w ogóle nie miała świadomości, że jest coś takiego jak pieśni powstańcze z okresu powstań śląskich.
No właśnie, dlaczego one długo w ogóle nie funkcjonowały w takiej potocznej świadomości? Nie śpiewano ich, powstały później, czy, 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 czy o co chodzi?
Na tej płycie akurat wybrałem teksty z panią Janiną Dygaczową, pieśni, które wiadomo, że one powstały w czasie powstań śląskich. Ale też w ostatnich latach też mówiono na przykład, że a to pieśni powstańcze, to tam inteligencja pisała, czy nauczyciele, czy gdzieś tam powstały lata po, po powstaniach. No i to też z niewiedzy też deprecjonowano je i myślę, że nie traktowano też w jakiś sposób przez jakieś grupy osób za wiarygodne, że to nie, bo to kiedyś tam później powstało. A na tej płycie wybrałem właśnie jeden, jedna pieśń, nie wiem w, w których latach powstała, ale te z, dzięki zapiskom profesora Dygacza wiem, że w tym czasie powstawała. I to słychać też, że to jest przez lud pisane, czyli też przez uczestników.
No właśnie, bo to też trzeba podkreślić, że powstania śląskie to chyba jedne z niewielu powstań takich ludowych, bo u nas zwykle inteligencja walczyła, czy to w powstaniu listopadowym, czy styczniowym, czy w warszawskim.
Tak.
Raczej to byli inteligenci, prawda? A jaka rola jest Tomasza Kwiatka?
My jak poznaliśmy naszego barda tutaj śląskiego, Grzegorza Płonkę, odkryliśmy to tak naprawdę trzy lata temu. No jakoś poczuliśmy taką chemię, bo to już nie pierwszy projekt, który też się odbywa i w Radiu Opole, bo warto przypomnieć i podkreślić, że niedługo się tu usłyszymy, nasi radiosłuchacze, koncert trzynastego września, posłuchają Grzegorza Płonkę z tymi pieśniami na żywo.
Będzie koncert.
A wcześniej już go mogli też słyszeć już i rok wcześniej, i dwa lata wcześniej na antenie Radia Opole, bo przy okazji różnych projektów, które robiliśmy jako fundacja, zawsze tutaj staramy się podkreślić właśnie ten, to, że jesteśmy z Opola, ze stolicy Górnego Śląska i że mamy takiego barda w Katowicach. Obecnie to stolica województwa śląskiego, ale tak naprawdę kiedyś było Opole stolicą rejencji. Tutaj warto to podkreślać. My tu współpracujemy.
Czyli pan Grzegorz Płonka nie jest ich, czyli tamtego Śląska,
Nie jest ich, jest nasz. Jest nasz,
Nie, no,
tylko nasz.
jest nasz, jest nasz, bo trzeba podkreślić, że Śląsk jest od, od, od i dolnej, i górnej, i tutaj Opolszczyzna, o której mówimy, tak naprawdę jest częścią Śląska. Nie jest to jakiś nie wiadomo jaki region, tylko tak naprawdę jesteśmy całe, tworzymy jeden Śląsk i my tutaj chcemy łączyć. Pięknie łączymy i Radio Katowice z Radiem Opole, bo tam nagrywane było przez tydzień ta cała płyta, a debiut będzie tej płyty w Opolu. Także każda rola, każdy chcemy tutaj, łączymy Muzeum Powstań Śląskich z Muzeum Polskiej Piosenki. Takie patronaty są nad tą płytą. I I P N, i Katowice, i I P N Opole dali nam patronaty. Także łączymy tutaj wszystkie. Nawet do tego jeszcze pokazujemy to, że osoba, która jedną z utworów jest Klaudia, która jest niewidomą osobą, pięknie, i PFRON nasz wziął patronat na to, żeby też uhonorować i tą osobę jakoś też podkreślić tutaj.
Cyrno, to.
No, staramy się łączyć wszystko i podkreślać, że takie mamy dziedzictwo.
To tak jak Mickiewicz tworzył panslawizm, to wy tworzycie pansilezjanizm, tak?
Dokładnie tak można powiedzieć, aczkolwiek my tutaj chcemy właśnie podkreślić to dziedzictwo niematerialne, bo o nim jest zazwyczaj wszyscy widzimy zabytki, te materialne dziedzictwo, a te ulotne rzeczy, czyli pieśni, które profesor Dygacz, etnomuzykolog wybitny, stworzył, stworzył, zapisał, bo stworzyli lud, stworzył, a ktoś to zapisał. To ta praca nie poszła na marne. Instytut Śląski piękny śpiewnik wydaje, który też będzie promocja na te, podczas tego koncertu. Warto to wszystko łączyć, yy, synergię stworzyć, bo tak naprawdę każda instytucja robi piękną rzecz. Ktoś to musi wreszcie opakować w produkt, który będzie zjadliwy dla odbiorcy i my to chcemy, chcemy
O, tak, tak. No bo z tym komercyjnym aspektem dzisiejszych czasów musimy się liczyć, prawda? Czyli to musi mieć...
tak, i my chcemy być tym łącznikiem, który tak naprawdę docenia to, co się dzieje, jak, jak przez Grzegorza dowiaduje się o tylu inicjatywach, No to czemu tego nie wiedzą ludzie? Cały czas się nad tym zastanawiam, więc my chcemy to robić.
No właśnie. I będziemy też robić już za chwilę. E, przypomnijmy, już wyszły pieśni z nad Odry, ym, zebrane przez Adolfa Dygacza, a lada moment y, wyjdzie kolejny album z pieśniami między innymi powstańczymi.
Wracamy do rozmowy z naszymi gośćmi. Tomasz Kwiatek i Grzegorz Płonka. Rozmawiamy o płycie Nadstawcie ucha kochankowie, kochani ludkowie, która ma, ukaże się niebawem.
Kochani.
I niebawem też odbędzie się koncert promujący tę płytę. Jak już ustaliliśmy, płyta zbiera pieśni powstańcze. To są autentyczne teksty, ale moją uwagę przykuła aranżacja tych utworów, która jest bardzo śląska, bo dominują dęciaki.
Tak, no chciałem, żeby nawiązać też, bo na Śląsku w przełom dziewiętnasty dwudziesty i tak gdzieś do połowy lat trzydziestych najbardziej popularne były kwintety dęte, dlatego na tej płycie jest kwintet dęty z perkusją, bo chciałem to, to bardzo zrytmizować i aranżacje nawiązują do muzyki tam trochę dixielandowej, swingowej, no żeby ten aspekt taki popularyzacyjny był też silny, ale te...
Ale zresztą bardzo często y, orkiestry dęte na Śląsku wykonują jazzowe utwory i te dechowki, jak nam się czasami orkiestra dęta kojarzy, to już jest zupełnie nie to.
Tak, tak. Inksza inkszość.
Współczesne mogą zagrać wszystko.
Tak.
Czasami aż zadziwiające. Mówi się o tym, że są takie języki, które lepiej brzmią w piosenkach, na przykład angielski, prawda? Już polski ze względu na to, że taki jest szeleszcząco jakiś, yy, sprawia problem. No a yy, jak śląski w takim, jak się śpiewa śląskim językiem?
No ja jako Ślązok, no to mi się to podoba i lubię <laughs> śpiewać po śląsku, e, po włosku na przykład też bardzo lubię, bo śpiewam no, po, no, po neapolitański na przykład, bo jest język neapolitański i ktoś, kto zna język włoski, to niekoniecznie musi zrozumieć pieśni neapolitańskie, o co tam chodzi.
Podobny, tak? Śląski do włoskiego? A. Mhm.
Ale no mi się dobrze śpiewa, bo tam fajne są te zaokrąglone y, samogłoski takie.
Ale intonacja w śląskim idzie ku dołowi. Czasami się tak śmieję, że tak się trochę kopidoli, więc jak to wychodzi w piosence?
A to zależy, kaj go dają, bo w Rudzie to inaczej, albo w Zabrzu, nie, ja, ty, po co my idziemy.
O.
A zaś Rybnik to jest śpiewne bardziej Pszczyna, tam te rejony. Ja idziemy na cesta, synku, a może tam coś, ja? A, a, a tak jak moja uma, babka gadała do mnie, nie? Starka, piękne określenie. Synek, ja ci zrobię sznitka, chodź, pojedz, ja tu może jeszcze tego.
No to jest jeden śląski, czy co, co wieś, to, to inna odmiana?
Ja myślę, że tam parę jest e, takich rozróżnień. E, jedni gadają, że, że co wioska, to inne. Ja bym się może niekoniecznie z tym zgodził, bo na pewno jest baza podobnych słów, ale są niektóre słowa inaczej. Na przykład cesta, nie? To tam Śląsk Cieszyński, to oczywiście, tak, no jasne.
Ale porozumieją się ludzie bez względu na te różnice.
Ale na pewno powinno się iść w tą stronę, żeby zadbać o, o, Etnolekt, język, gotka, czy jak to nazwać.
No właśnie promocja y, kultury tej niematerialnej jest bardzo potrzebna, bo o materialną, na przykład kulinarną, dbają już różne osoby. Ja na przykład sama lubię oglądać programy kulinarne Remigiusza Rączki, który właśnie podkreśla, że na przykład w jednej części Śląska były popularne kluski bez dziurki, a drugie <laughs> były z dziurką i tak barwnie opowiada, że ma rzeszę swoich zwolenników.
No ja, no.
Natomiast oprócz takiej misji historycznej, dlaczego warto te, te piosenki przypominać?
No, wydaje mi się, że to trudne zadanie i, i musimy się śpieszyć z czasem, bo właśnie to nie, nie będzie takich profesorów Dygaczów, a już nie będzie takiego profesora drugiego, bo już wiemy, świętej pamięci profesora Dygacza już nie ma wśród nas.
Pana zdaniem.
No takich osób jest niewiele, którzy się właśnie tym zajmują. My poczuliśmy taką odpowiedzialność jako fundacja, że musimy coś w tym zrobić, no bo o zabytki to łatwiej zadbać. Zawsze to widać, ktoś tam jest jakimś gospodarzem, a o takie niematerialne to tego gospodarza ciężko przypisać.
Mhm.
Ciężko go znaleźć i jeżeli ktoś się nie znajdzie sam odważny, no to, no to, to ulotny będzie i zniknie. I tak, jeszcze tak.
Bo jeszcze można poszperać po strychach, prawda? Wciąż można znaleźć takie...
Jeszcze tych świadków historii trzeba znajdywać, więc y, kto wie, czy tym koncertem nie, nie, nie znajdziemy jakichś wspomnień kogoś, ktoś może do nas napisze i trzeba, trzeba pomóc po prostu w tym wydaniu.
Ja myślę, że
Przypomnijmy, że
A czy...
myślę, że jest jeszcze dla mnie bardzo istotna rzecz, bo to jest tak jak w przysłowiach. Te teksty stare sprzed dwustu, trzystu lat pokazują, używam takiego określenia, to jest archeologia śląskiej mentalności. I tam jest ludzkie doświadczenie zawarte, doświadczenie z wiedzy płynącej. I to jest ważne, ta
zresztą w tym zbiorze są y, piosenki powszednie, są piosenki zawodowe, więc w każdej dziedzinie y, powstawały piosenki, które ilustrują y, ten sposób życia.
obrzędowe, zawodowe, tak, tak. I to jest też mianownik tak wspólny, bo czy to pieśń afrykańska, czy na przykład z Ameryki Południowej mówi o uczuciach. My tu też śpiewamy o uczuciach. I to jest zbliżające, że każdy człowiek, niezależnie gdzie, na jakiej szerokości geograficznej mieszka, tak samo przeżywa, chce być szczęśliwy, chce dobra.
Czyli te piosenki udowadniają, że Ślązak też człowiek, uczucia ma. Bo niektórzy myślą, że są tylko robotni.
No, ja powiedział, wielką mądrość, wielką mądrość w tym jest. To
Zapraszamy więc serdecznie na koncert, który odbędzie się trzynastego września. Będzie można go oglądać oczywiście dzięki internetowi. A na zakończenie proponuję, byśmy wysłuchali fragmentu piosenki Jak jo chodził do szkoły, a naszymi gośćmi byli Grzegorz Płonka, który będzie wykonywał piosenki, i Tomasz Kwiatek. Dziękuję panom bardzo.
dziękujemy pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Trendy i owędy.